Wygraną, że właśnie to do trzech razy sztuka się spełni, to powiedzenie. No ale niestety nie udało się, choć walczyliśmy do końca i w dogrywce Nie- Niemcy byli lepsi tą jedną bramką.
Ale w grupie wygraliście z Niemcami, to jakoś tam, nie wiem, dawało wam wnioski na, na finał?
No na pewno tak, wiedzieliśmy, jak są mocne strony Niemców, jakie mają słabe, wiedzieliśmy, jak to wykorzystać. No nie byliśmy od nich gorsi na pewno, walczyliśmy do samego końca, no, zadecydował ten niuans jeden, bo w dogrywce to już liczyła się złota bramka, tą akcję ostateczną wyprowadzili Niemcy.
Czyli półfinał z Austriakami był wyjątkowy dla ciebie.
Hokeja po raz trzeci srebrny medal, no ale wiadomo, jak się wchodzi w ten finał, trzy dwa po dogrywce, no i dla każdego z nas jest to bardzo wielki niedosyt.
Znaczy, jak każdy mecz na tych mistrzostwach świata wyjątkowy od pierwszego do ostatniego. To, że pobijane oczy, to nie tylko oczy, bo i nogi, wszystko jest poobijane po, po, po tylu ciężkich meczach.
No właśnie, dlaczego zabrakło w tym meczu finałowym? Czy, czy trochę z sił upadliście, czy, czy dlaczego przy prowadzeniu dwa zero nie udało się
Jak ty przeżyłeś te mistrzostwa tak generalnie?
Całe mistrzostwa z meczu na mecz, można
jednak dociągnąć tego?
No, myślę, że ustawiliśmy wtedy bardziej defensywnie, staraliśmy się bronić tego wyniku.
powiedzieć, się rozkręcaliśmy, było coraz lepiej, atmosfera była świetna w drużynie. Niestety po finale no, przyszedł taki moment kryzysu, gdzie Niemcy byli na wyciągnięcie ręki.
Niem- Niemcom udało się doprowadzić do wyrównania, no a w dogrywce no,
Mistrzostw świata dla każdego jest sukcesem.
Na pewno też bramek strzelić, może drugi mógłbym być pierwszy, może i najlepszy mógłbym być. No niestety strzeliłem bramek tyle, ile strzeliłem, na pewno pomogłem tej drużynie w zdobyciu tego srebrnego, srebrnego medalu, tak jak każdy z naszej trójki.
Każdego porażką. No jednak tak, nie jesteśmy najlepsi na świecie, ale myślę, że drugie miejsce to nie jest żadna hańba.
Jednak w tym finale bardzo niewiele zabrakło.
Trochę byliśmy smutni po tym, po tym, po tym finale, ale, ale trochę zeszło potem, także, także cieszymy się ze srebrnego medalu.
Prowadziliście dwa zero, jednak się nie udało, szczególnie że w meczu klubowym pokonaliście Niemców.
Razem świętowaliście później, czy?
Dwa wyrównane mecze, każdy przechodziliśmy składać całą, całą Nam się udało wygrać.
Tak, tak, mieliśmy, mieliśmy mały bankiecik, wszystkie drużyny turniejowe były, były na imprezie, także, także sobie trochę to odbiliśmy, ten ty-, tydzień, tydzień.